Cześć, witam Was dzisiaj na przeglądzie w Kiku. Mamy sporo nowości, które chciałam Wam pokazać. Te bluzeczki już Wam pokazywałam, one kosztują 30 zł. Pokazywałam w ostatnim filmie, ale tak jak już zaczynamy z całym przeglądem, to chciałam Wam pokazać po kolei. Tą koronkową też już pokazywałam za 20 zł z tym paseczkiem u góry. Lecimy dalej. Tutaj macie taką w te wzorki za dwie dyszki. W sumie cena jest całkiem spoko. I tą sportową to są dokładnie te same, sam wieszak co z poprzedniego filmu. No ale tak jak mówię, skoro jedziemy po kolei, to już jedźmy po kolei. Ta w te kwiatki mi się mega podoba akurat i mówcie co chcecie, ale taki mój gust po prostu. Ta jest też całkiem spoko, wygląda w taką zebrę trochę. Obczajmy sobie, jaka tutaj zaraz będzie cena, czekajcie. Ona jest w cenie 45 zł. Ok, lecimy dalej. Co tutaj jeszcze jest? Fajna jest ta niebieska. Ja ogólnie lubię bardzo niebieski. Jest taki, wiecie, kolorem nieba. Bardzo przyjemny. I ona kosztuje 45 zł. No i do tego jest czerwona. W sumie ta czerwona też jest całkiem spoko. 45 zł. Ok, mamy jeszcze różowe, a właściwie takie blado jasno-różowe spodnie. Są fajne, bo to są takie, wiecie, leginsowate za 60 zł. Nie na zamek, bez guzika, tylko po prostu na gumce. Tutaj mamy taką bluzkę za 35 zł. Tutaj jeszcze obok widzę też takie blado-różowe narzutki. Zawsze wszystko jest w takich kolorach, żeby można było sobie dopasować cały komplet. <clears throat> Sorki, ona kosztuje 40 zł. No i spodnie. To są, zobaczcie, spodnie. To z takiego materiału fajnego, rozciągliwego, ze sznureczkiem u góry. Tak się prezentuje całość. I kosztują 60 zł. Tak wyglądają z tyłu, możecie sobie zobaczyć w całości. Słuchajcie, są bardzo duże rozmiary, naprawdę. Taka koszula blado-różowa w paseczki. Sami widzicie, że jest bardzo duży wybór ogólnie rozmiarów. Już Wam mówię, ile ona kosztuje. 45 zł.
To jest taki materiał raczej, który niestety trzeba prasować. Tutaj macie jeszcze takie bluzki, zobaczcie, z taką koronką na ramionach, kropeczki. Ale naprawdę ta jest bardzo ładna. Bardzo mi się podoba ta koronka ogólnie na ramionach. Już powieszę i zaraz Wam powiem, ile ona kosztuje. 30 zł. Zobaczcie, to jest taka koronka, nie? Taka firanka. <clears throat> No i kurtki z fajnego materiału, takie one są wodoodporne, to są takie trochę, wiecie, przeciwdeszczówki. Zobaczcie, jak się prezentuje z tyłu. Kapturek, to jest taki płaszczyk i on jest w cenie 90 zł. Ale powiem Wam szczerze, że jakość jest bardzo fajna, są bardzo fajnie wykonane. Tutaj macie też czarne. Idealne teraz są na tą wiosenną aurę, z tego względu, że wiecie, jak to na wiosnę. Raz słońce, raz deszcz, a śnieg być może i się trafi. No i tutaj mamy takie zielonkawe, tylko to już jest inny model. To są takie bardziej sportowe, aczkolwiek ten materiał też jest chyba wodoodporny. Zobaczcie, do dużych rozmiarów, są naprawdę duże rozmiary. 90 zł macie od eski dosłownie do 50 parę. Także każdy znajdzie coś dla siebie. No i teraz znowu tutaj są takie fajne spodnie na gumeczce za 70 zł. Z takim, zobaczcie, paseczkiem na środku. Są jeszcze też na ten sam krój, tylko po prostu to jest jakby inny materiał. No zobaczcie, one się tak prezentują z przodu, z tyłu. O kurde, 45 zł one kosztują, <laughs> się rozhuśtała ta metka. W cenie 45 zł i tamte, które pokazywałam wcześniej, też są w cenie 45 zł. Tutaj mamy jeszcze takie w koszulę, bo Wam pokazywałam przed chwilą w dosyć podobnym wzorze. Za 45 zł one są i to jest też taki materiał cieniutki, fajny, bo przewiewny. Ale zobaczcie, jakie piękne spódniczki w panterkę. Rewelacja po prostu. Rozmiary są naprawdę mega do wyboru. Przepiękna jest ta spódniczka, bardzo mi się podoba. Ogólnie 40 zł tych spódniczek. Jest bardzo duży wybór teraz w Kiku. Tutaj są takie spodnie, to są takie 3/4 jakby rybaczki za 30 zł. To jest akurat dosyć duży rozmiar chyba.
Co tutaj jeszcze mamy? O, kolejna spódnica. Też w takie kropeczki, czerwona, 70 zł. Oko, oko, oko. Co tutaj jeszcze jest? To też jest spódnica, też taka długa do, myślę tak do połowy łydki. Zależy, jak sobie wysoko podciągniecie, nie? Ale tak myślę do połowy łydki. No i ta kosztuje 70 zł. No i tutaj ten sam krój, tylko inny wzór. Cena też chyba ta sama mi się wydaje, bo to same wzory, znaczy kroje. 70 zł. No to akurat dosyć dużo za taką spódnicę, 70 zł. Wydaje mi się, że cena jest dosyć wysoka. Tutaj mamy leginsy za 15 zł. We wszystkich możliwych dostępnych kolorach. Zaraz Wam pokażę, tylko sobie to ułożę, bo jak zwykle moje szczęście jest takie, że zawsze mi coś spada. Zobaczcie, takie macie niebieskie, szare. Naprawdę dosłownie cała paleta barw jest w tych leginsach. No i rozmiarów jest też bardzo dużo. Czarne, to macie klasyczne czarne. No i tu też znowu czarne, niby od 15 zł. I zaraz zobaczymy, czy one faktycznie kosztują 15 zł. No, 15 zł. No i tutaj takie spodnie dresowe, sportowe. Ja je bardzo lubię. 20 zł. One są dosyć spoko do biegania, na przykład czy tam na rower, jak idziecie, fajne są. No ale mają dość wysoki stan, więc też są wygodne, bo ja nie lubię tych spodni z niskim stanem. No i też zobaczcie, że macie wszystkie możliwe, dostępne kolory, te bardziej stonowane, czyli tutaj jest jeszcze czerń, niebieski, szary, zieleń, brązowy, no po prostu cała paleta tych stonowanych kolorów. Ok, tutaj jeszcze z daleka mi się rzuciły takie spodnie 3/4, też takie a la jeansik taki. Zaraz Wam pokażę, w jakiej one są cenie. One są w cenie 45 zł. A tutaj macie jeszcze czerwone, ale to już jest dres. To nie jest jeans, tylko one są takie dresowe. Jak widzicie, wiązane, tak się prezentują. No i z tyłu. Już Wam przybliżę zaraz cenę. 30 zł.
No i tutaj też. Ale powiem wam, że te mają taki wzór, że mi się jakoś z męskimi bokserkami skojarzyły z daleka. 30 zł. Ja może dziwna jestem, ale tak mi się jakoś dziwnie skojarzyły. <laughs> Ale te są też bardzo ładne. Zobaczcie, na gumeczce z taką fajną koronką na dole. Zaraz sprawdzimy, jaka tu cena jest tych spodenek. 30 zł. Ale te są bardzo ładne. I to jest, wydaje mi się, taki materiał, który nie wymaga prasowania. Bo to wiecie, nie jest moje ulubione zajęcie, więc zawsze idę w taki materiał, żeby go nie trzeba było prasować. No przyznaję się bez bicia. Ubam. Mówiłam Wam wcześniej, nie? Że ja mam zawsze takie szczęście, że mi wszystko spada, no ale przy okazji Wam pokażę od razu w całości. Tak wygląda, to jest taka tunika, to jest rozmiar, zobaczcie, chyba 56, aż 56, 58, także teraz wierzycie mi w to, co mówiłam, że rozmiary są duże. Ktoś obgryzł cenę, ale widzę, że 60 zł miał być. Fajnie, jak ktoś przyczepił, nie? No ja wiem, ktoś się obgryzł po prostu i musiał doczepić później, bo mu nie smakowało. Okej, żarty żartami, ale teraz następna. To też jest taką firaneczką u góry fajną. Słuchajcie, jeszcze taki żenujący żart prowadzącego na koniec. Ostatnio widziałam takiego mema, gdzie pani psycholog pyta swojej pacjentki, co jest jej hobby, co najbardziej lubi robić na zajęciach. I ta pacjentka odpowiedziała, że najbardziej to lubi oglądać pierdoły w Kiku i w Pepco. Nie? <laughs> Nie no, ja wiem, mało śmieszne, ale to tak na rozluźnienie atmosfery. Okej, tu mamy jeszcze taką bluzeczkę. 45 zł. Oczywiście wiecie, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić łapkę w górę. Klapeczki, ja pierwszy raz widzę takie klapeczki z takimi cekinkami za 15 zł. Różowe, czarne, szare. Tutaj mamy jeszcze takie trampeczki. Te trampeczki kosztują 20 zł. I takie klapki, wiecie, to są klapki zimowe, nie? 20 zł. Ocieplane z dziurami u góry.
No i jeszcze te spódniczki na koniec. Tak mi się trafiły już na końcu. Zobaczcie, ale w paski są fajne, są spoko, podoba mi się. 60 zł. Sorry, że mnie trochę widać, ale jak pokazuję w dół, to po prostu czasami się załapię. Tutaj macie taką zieloną. 35 zeta. Czarna. Fajne są, bo dresowe, wygodne. No i ta jest też fajna, taki żywy jest ten kolor. I ona kosztuje 35 zł. No, jeszcze ta w paseczki pokazywałam Wam ciemną, teraz Wam jeszcze pokażę taką bladoróżową. Zbliżamy się już do końca tego filmu, więc to jest ostatnia rzecz, którą Wam teraz pokazuję. I zobaczcie, ona kosztuje 35 zł.